Się wszyscy. Dzień dobry Państwu, witam Państwa na przedstawieniu w wykonaniu dzieci z gminy Lanckorona. Dzieci przedstawią legendę pod tytułem Diabeł z Lanckorońskiej Góry. Zapraszam serdecznie. Wielkie brawa.
Tam jest diabeł? Nie widziałem tam diabeł.
Działo się to dawno, dawno temu, w czasach, gdy zamek w Lanckoronie swoją świetność miał już dawno za sobą. W opuszczonym zamczysku i lesie na górze rozgościł się diabeł, który ciężko pracował, by pozyskać dusze pobożnych mieszkańców miasteczka dla piekielnego mistrza. Oczywiście diabła nikt nie widział, ale jego złe podszepty każdy słyszał. Pewnego razu w okolice Lanckorony przybyła banda zbójców.
Hej, ho, hej, ho, hej, ho, idziemy na rozbój! Hej, ho, hej, ho, hej, ho, idziemy na rozbój!
Spodobała im się opuszczona warownia, która swego czasu miała za zadanie chronić szlaki handlowe. Ich też interesowały karawany kupieckie, ale oni nie chcieli ich chronić, tylko je łupić. Nie namyślając się długo, obrali zamek za swoją warownię. Wieść o nowych gospodarzach lanckorońskiego zamku rozeszła się po okolicy lotem błyskawicy, gdyż byli to nadzwyczaj obrotni zbóje. Już pierwszego dnia napadli na przejeżdżających traktem kupców, okradli ich i na końcu zabili. Nie pozostawili za sobą żywej duszy. Blady strach padł na okolicę. Nieliczni, którzy mieli odwagę sprzeciwić się zbójom, kończyli z rozłupaną czaszką. Diabeł zamieszkujący Lanckorońską Górę początkowo przyglądał się nowym mieszkańcom warowni z satysfakcją i nadzieją, że wyręczą go w piekielnej robocie. Jednak z biegiem czasu zauważył, że mieszkańcy Lanckorony, jak i wędrujący przez okolicę kupcy, coraz częściej modlą się gorliwie, przestrzegają przykazań i postów, pielgrzymują na Kalwarię.
Jak trwoga, to do Boga, pomyślał diabeł, widząc kolejną duszyczkę, która zwraca się o pomoc do Stwórcy w chwili zagrożenia. Zmarszczył czarne jak smoła czoło, z którego wyrastały potężnych rozmiarów wykrzywione rogi i zaklął siarczyście. Tego było mu za wiele. Nie mógł pozwolić, by zbóje, mimo że podziwiał ich pracę i gorliwość, psuli mu cały interes z duszyczkami. Tylko czekać, jak piekielni rachmistrze zauważą, że nowe duszyczki nie przybywają, powiadomią władcę piekieł. Na gniew Lucyfera nie miał najmniejszej ochoty się narażać. Podumał małe, małą chwilę, zakręcił ogonem, jak to miał w zwyczaju, gdy się czymś frasował i wymyślił, co trzeba zrobić. Następnej nocy zaczaił się na zbójców idących na rozbój.
Hej, ho,
Hej, ho, hej, ho, Hej, ho, hej, ho, hej, ho, idziemy na
idziemy na rozbój!
Maszerowali butnie, nawet nie starali się ukrywać, tak byli pewni swojej siły. Ostrzyli noże, opowiadali sobie rubaszne żarty, śmiali się pełnym głosem.
Ho, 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 ho.
Nawet przez myśl im nie przeszło, że oni sami staną się tego dnia celem ataku. Że z góry śledzą ich chytre, pełne nienawiści, skrzące się migoczącymi płomieniami ślepia. Diabeł na to czekał, na moment, gdy, gdy przystaną i zaczają się na swoje ofiary. Uśmiechnął się, ukazując ostre, jak brzytwa, pożółkłe zębiska i wydłubał z kopyta niewielki kamień. Wymamrotał sobie tylko znane zaklęcie i potoczył kamień w dół zbocza. Turlający się kamyk jakby był śniegową kulą, im dłużej się toczył, tym bardziej rósł. Po chwili był na tyle duży, że drzewa stojące na jego drodze pękały jak zapałki.
Zbóje nie zauważyli zbliżającego się niebezpieczeństwa. Byli zajęci rozmową i śmiechem, a może też zadziałał czar rzucony przez diabła. Zauważyli głaz dopiero wtedy, gdy był tak blisko, że nie mieli szans na ucieczkę. Paniczny wrzask roz... Paniczny wrzask rozległ się w okolicy i momentalnie się urwał. Po chwili roz, rozbrzmiał straszliwy, szyderczy, diabelski chichot.
Ha, ha, ha.
Kamień zmiótł zbójników z powierzchni ziemi, a czart powrócił do swego leża. Jego zaklęcie przestało już działać i głaz z powrotem stał się niewielkim kamykiem porzuconym gdzieś w zamkowym trakcie. Po dziś dzień można go odnaleźć w wąwozie po lewej stronie, a w pochmurną, bezksiężycową noc można usłyszeć wrzaski i jęki. Podobno to pomordowani zbóje tak krzyczą i ostrzegają nieostrożne duszyczki przed chytrymi sztuczkami diabła z Lanckorońskiej Góry. Koniec.
W przedstawieniu udział wzięli diabeł Franciszek, zbójnik Natalka, zbójnik Ninka, zbójnik Hubert, zbójnik Stasio, mieszczanka Dagmarka,
Jeszcze jakaś wspaniała.
mieszczanin Kornelia, mieszczanka, przepraszam, mieszczanin Oliwka i mieszczanin Lenka. Wyjdzie tam poseł.
Ale która? Która? Jedna.